Tak czekałeś i ci się wpuściło, nie?
No, ale weź streama włącz przede wszystkim.
O, już jest. Już jest. Już jest. Tak. Tak, witamy po przerwie. Piękna sprawa.
Już jesteśmy? Halo, halo.
Tak. Piękna sprawa.
Halo, halo, halo.
Halo.
Problem Najmana.
Awantura. Szybka reakcja.
No i co żeś narobił? Jakieś tutaj streama wywaliłeś tam.
Tak.
Co się stało?
Co się stało? Halo?
Wielki powrót, panowie. Witam. Akurat jak wywaliło streama, to się Igor z Kleusikiem bił, więc lepszego momentu nie widzieliście.
Poczekaj. Ale oni byli w boksie? Chyba byli w boksie.
No tak, no właśnie, Kleusik dopiero zjechał i wyjechał tuż obok Igora i cały pierwszy sektor się bili.
Szymik zjechał okrążenie później.
Mix.
No i stracił na tym sporo. Ja nie wiem, ale ten niezły memik powstanie. Jak znam Jamajkę, to niezły memik powstanie z tego mojego zrzutu ekranu, co...
Z czego?
Znaczy z tego mojego ekranu na streamie. Możesz sobie później zobaczyć. Piękne to było. Miałem taki biały ekran i kobrę, nie wiem, poza mapą, tak 102 metry, nie? Tak poleciał.
<laughs> 102 metry, Małysz.
No, nie wiem, strzałkę, kurde, całkowicie poza mapą, nie? Chłopa. No, tylko ty tak umiesz skończyć, nie wiem, gdzieś tak przez bandę przelecieć, ale to... Wiesz, no... Ciężko. Fiołek tutaj, braterska walka z Bueno.
My na pewno nie zdążymy chyba na 45.
Na pewno. Nie no, pewnie wywiadów nie będziemy robić. O, jest screen na ogólnym. Zobacz, jest screena na ogólnym.
Jesteśmy gwiazdami na ogólnym?
Tak. Patrz. Zobacz sobie, jak wygląda mój ekran. I zobacz, gdzie jest ten to Renault w lewym dolnym rogu.
<laughs> 102 metry.
Nic nie mogłem zrobić, nie? Też dam. O. Ale jesteśmy, w miarę szybko udało się tutaj powrócić. Oczywiście poza widzą zostałem zwyzywany przez mojego współprowadzącego.
Tak, może teraz te wydarzenia...
Zjechał po mnie jak zawsze.
Tak.
Stwierdził, że się do niczego nie nadaje. Zrobiło mi się przykro, ale jesteśmy z powrotem. Oj, tutaj Ferrari, mafia. Nie. Myślałem, że był już myślałem, że jest już wystarczająco blisko.
Chyba nadal nie było manewru wyprzedzania udanego.
Chyba nie.
Oj, oj, oj. O, kobra!
Co się dzieje?
Kobra!
Kobra...
Jest, mamy wyprzedzanie.
Ej, patrz, pęknięta chyba, czy nie? Mi się wydaje, jakby lewa normalnie miał pękniętą.
Tak, jest flaczek, lewe.
Pęknięta, panowie i panie.
Przebita. Ale nie będziemy tutaj krzyczeć.
Nie wiem, współczuję mu, jak on ma dojechać do boksu teraz.
Ale a propos przebitej, to to był ten sam tor.
Pewnie chciał jechać na jeden pit stop.
<laughs> Znaczy na jeden to pewnie wszyscy będą jechać, ale trochę przedobrzył chyba. O, 10 sekund kary dla Kobry. Kobra pewnie zjedzie i zakończy dzisiejsze zmagania.
Tak, Kobra się wpełznie się do boksu.
Oj! Ale żeby safety cara nie zrobił. A mi też chyba kiedyś pękła opona, nie? Tak, coś takiego było. Zobacz.
Pęknięta.
Patrz, jaki ten ogonek za Bueno cały czas się utrzymuje, a Dominator teraz chyba z Protusem. Nie, no cały czas jest za daleko. No nie da rady, nie ma szans tutaj jakkolwiek zaatakować. Niezła procesja tutaj.
No, bardzo emocjonujący wyścig w debiucie.
No pan...
Mogliśmy się wykazać tutaj szybkim przełączaniem kamer, widowisko z każdej strony, manewry wyprzedzania.
Tak. O, nieźle, widzisz, co Kobrze się stało? Patrz, co się stało.
Czekaj, czekaj.
Patrz, co się stało.
Co?
Zjechał do boksu, po czym pokazało mi, że go przeniosło na środek toru z Co jest? No to nieźle.
O.
Zobaczcie, co się dzieje, nie?
On <laughs> u mnie dopiero wjeżdża do boksu.
To patrzcie. To u mnie wjechał do boksu, stał na... Zmienili mu oponę, przerzuciło go na prostą startową, potem przejechał tak na pełnej do pierwszego zakrętu i go wrzuciło z powrotem do boksu i pokazało. To nieźle, no widzicie. Zobacz sobie na czat. Jeszcze takich rzeczy się... O, bot Kobry, popatrz.
Historyczna transmisja.
Teraz Szymix koło niego przejedzie, czy już przejechał? Nie, gdzie on zniknął? A tu jest. Nie, te boty są upośledzone jakieś.
Znowu tam ktoś tyłem, czy to Kobra?
Jezus, ależ tu <laughs> prawie wjechał Maxbotowi pod koła.
Tam jakiś ten. A, no tak. Zniknął.
No, no i dobrze.
O, rzuciło Igora i jest 3 sekundy.
No, czyli tutaj kłopoty Ferrari.
No czyli trafię całe podium, tylko że na opak. Trzeci będzie pierwszy.
No jakby tutaj jakiś safety car, to naprawdę Igor może sporo stracić. Jakby tutaj coś się nam jeszcze przydarzyło. No ale Klausik po mistrzowsku tutaj jedzie.
Upragnione zwycięstwo już tak dawno posmakowane, smakuje jeszcze lepiej.
No. Ale tutaj Bueno blokuje Fiołka. No kierowca Haasa już tutaj niecierpliwy, ale nie tylko on czeka na błąd kierowcy McLarena. Mafia też z Miłoszem. Właśnie czyhają na jakikolwiek tutaj gorzej przejechany zakręt przez Bueno. No i czy teraz może? Fiołek z Bueno? No nie.
Raczej nie, bo Bueno też pali ERS, bo mam bardzo dużo.
No i mamy 2/3 wyścigu za nami.
Ale zobacz, jak Kobra miał pękniętą przy 15 kółku, no to tutaj też będzie 15 kółko u większości.
No to nie wiem, no może coś tutaj. Bo oni wcześniej zjechali jak 15, nie? Ile? A nie. 5? Nie, a będzie dobrze, będzie dobrze. Nie no, jakim przy 15?
Nie no, zostało jeszcze 10 kółek.
No ale oni 5 są na tych oponach.
No to będą 15 pod koniec.
No ale on to mu się stało na 20 czy na 19 jakoś tak.
Wiem, pisał 15.
No, coś kręcisz.
Coś kręcę.
Kręcę. Kręcę. No jedziemy tutaj z Fiołkiem, Bueno. No Skip zobacz jak się zbliżył do Igora, no.
Ale dzisiaj bardzo słabo Dominator coś, no przecież on jest drugi w generalce.
No ale z 19 pola weź, no tutaj nawet tu nikt nie jest w stanie wyprzedzać.
Najgorszy. No tak, bo on był 19.
Box Mafii.
No warunki ustawiane przez tutaj od góry ustawiane, więc nie wiem, czy ten deszcz w ogóle się może zmieniać, ale raczej wątpię w to. Nie no, 18:45 tutaj to jeszcze nawet nie będzie 18:45, bo my to skończymy za jakieś 15 minut. Ja jeszcze muszę się niestety przetransportować w mieszkaniu na drugie miejsce, gdzie sobie mam swoje stanowisko.
Do drugiej rezydencji musisz przejść.
Tak, muszę...
Apartament numer 2.
Apartament. Tak. Mam cały taki apartament przeznaczony na jazdę. Dokładnie. Willę wynajętą. Więc to jeszcze chwilkę potrwa. Nie, ale zobacz, nawet 0,2. 0,2 jak nawet byłby... Teraz jest oczywiście więcej, ale jakby był nawet 0,2 za Bueno Fiołek, to on nie jest w stanie go wyprzedzić na tej prostej. Ta prosta jest za krótka.
Nie, to jedyna szansa tak naprawdę to jak błąd ktoś zrobi, to taki większy.
No, a Diviniem, wiesz, jaką my mamy przyjemność skomentowania?
Znaczy ja bardzo dobrze się bawię.
Świetnie.
Co, nie podoba ci się?
Bardzo mi się podoba.
Obejrzałbym to jakąś Belgię albo Włochy.
No. Co jeszcze? Zaraz będzie następny tydzień Japonia.
Oj, to nienawidzę tego toru.
Ojejo. Potem chyba po Japonii Meksyk? Jakoś tam. Meksyk, Monako. Nie wiem, tak jakoś w tamtym roku narzekałem na Niemcy, abym w tym roku pojechał, kurczę, nie? Nie wiem jak ty.
Pojechałby kudę. Na kierze, bo na padzie było tragicznie to.
A jeszcze Kanada jest w międzyczasie przed Meksykiem.
Ściana mistrzów.
Tak jest. O, faktycznie nie pada. O la la. Oj, oj, oj. Nawet tego nie... Już nawet na to nie zwróciłem uwagi.
Ciekawe, czy będzie zjazd na sliki, czy jednak no zabraknie kółek. Tak Marcina zgadza się.
No zobacz.
Potężni kierowcy.
Tak.
Zamiast pamiętny powinien być potężny skład. F3. Ojej. O, pancerniak medy. No to zobaczymy, jak będzie tańczył.
Odważnie. Chcemy to zobaczyć? Tak.
Pamiętna Belgia. O róż w takiej pogodzie na slikach. Pamiętny. No tutaj może wygrać ten, kto w dobrym momencie zjedzie, jeżeli to w ogóle powinno się zjeżdżać. Wszystkich też pozdrawiamy. I poprosimy o zostawienie lajka pod tym streamem, bo tutaj się dziwne rzeczy działy. Więc żeby wam nie umknęło.
Znaczy, który to był sezon? Który jest teraz sezon tutaj? Trzeci czy czwarty?
Trzeci. Trzeci.
No to... Gdzie ja jestem? Patrzę teraz klasyfikację F3 z poprzedniego sezonu i mnie nie ma w tabelce.
No bo kończyłeś we F2.
A.
Boże. <laughs> Ja tak połowę.
No ja nie wiem, mnie ciekawi, ile bym punktów, kurde, ile punktów miałem.
Nie wiem, Monako tam jechaliśmy, piękna sprawa.
No to na padzie jeszcze.
Pamiętne Monako. No. No i potem... Ale ja wcześniej gdzieś tak poszedłem, nie wiem. Na Tak, bo Australię jechałeś we F2, pamiętną Australię, nie?
W F2 zebrałem 2 punkty.
Pamiętasz pamiętną Australię? Czy to w tym sezonie było?
A ty zebrałeś 65?
Ta Australia była...
O kurde.
No. Konstruktorka była zdobywana. No ale to Dominator. Jego punkciki.
No zaraz będzie zjazd na te głośniki chyba. Może wreszcie coś zobaczymy, jakieś manewry wyprzedzania.
Nie no, jeszcze jest zdecydowanie za wcześnie. Jak tam Bueno. No Bueno się trzyma, pięknie.
No pancernik traci jakąś sekundę na pół sektora, nawet i dwie.
No Pancerniak jest kandydatem, mi się wydaje, do wywołania safety cara. Przez te...
Kierowca dnia.
Tak, kierowca dnia. Nie mogę. Oleż go tutaj stawia bokiem.
O, tyłem.
Zaraz będzie dublowany.
Boczkiem.
O, już tutaj czeka.
Blue flags. Ale odważnie, odważnie się zdecydował.
Ale ładnie tutaj przepuszcza. A nie, wyrzuciło go. Co to za iksik?
Mógłby dla kibiców jakieś bączki pokręcić.
Może by dzisiaj w Holandii nie było mokro, bo ja tam to już całkowicie się...
Nie, no jak będzie mokro, to ja chyba wychodzę.
Nie. To jest standard...
Robię walkout.
Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, to jest standardowy tekst przed każdym wyścigiem, kiedy się pytam, co robimy, jak będzie deszcz. Kiedy mam na myśli, jaką bierzemy strategię.
<laughs>
Wychodzę.
I wychodzę.
Wychodzę. O, pancerniak tutaj. No dobra, ale przejdziemy dalej. Zobaczymy, czy to jest... Jeszcze to chyba nie jest to okrążenie, na którym powinni zjeżdżać kierowcy.
No, przynajmniej czołowa trójka się na to nie decyduje.
Bueno, ile ma punktów na razie? Ma 12.
No ale tutaj dużo pecha u Bueno. Była Belgia, na której tam troszeczkę się
Fiołek czwarty był w Brazylii?
padło wyzwisk, przypamiętam, na troszeczkę oglądałem materiał u Bueno, padło trochę wyzwisk w kierunku Klosika na Belgii. Dobra pozycja była.
Siemanko, Mariusz Ptak, witamy.
Witamy. Jest. <laughs> Pancerniak jedzie tempem SC.
Oj tak.
No teraz na...
Zobacz, coś słabo dzisiaj kierowcy Renault, no praktycznie jak w F2.
Mhm.
<laughs> Jednak to jest jakaś...
Nie no, Lucek tam ciebie ciągnie, Lucek tam ciebie ciągnie.
Po prostu pech się trzyma tych kierowców. Lucek chyba dzisiaj jest nieobecny, więc jadę bez teammate'a. Może chcesz pojechać ze mną?
No, na radiu zawsze, ale dzisiaj poleje się krew. Walka będzie taka Ferrari, zapowiadam ją dziś już teraz. Ferrari z Renault będzie taka walka.
Czterech kierowców chyba nie ma dzisiaj. Nie, Lucek chyba będzie.
Patrz, jak jesteś dobrze znany z tej kabani przez 2i. Wszyscy dobrze wiedzą, z kim mają do czynienia.
Kto napisał Kabanie przez 2i?
<laughs> Ciaka.
A, ja ślepy jestem, no tak.
No, ale to chyba dobrze, co?
No dobrze, ja bym w ogóle drukowanymi napisał cały mój nick.
Jeszcze przydomek wielki.
Wielki ja. <laughs> Wielki ja. Dobra, czy będą zjeżdżać kierowcy? Myślę, że już niedługo powinni to robić. No może na 30 kółku jakimś.
Czy ja wiem, ale czy można zyskać na tym 25 sekund? Czy tam ileś?
No pancerek na razie stracił minutę, więc...
Ale czy możesz na tym zyskać 25 sekund? Dalej, żeby odrobić ten boks? Chyba nie. Pytanie, czy te intery wytrzymają do końca, bo ta pogoda dla nich nie jest korzystna.
Tak, to może być też pęknięta, pamiętajmy.
Jeszcze DRS-u nie mamy, pamiętaj.
Fedor, widzisz, Fedor tak zrobił, a ty nie wierzysz w kierowców.
Nie wiem, ja bym nie zjeżdżał. Jeżeli te opony jeszcze są żywotne, no to ja bym nie zjeżdżał. No jeszcze patrz, nie mamy DRS-u jeszcze w ogóle. Jeszcze trochę wody odprowadzają te intery.
Pamiętasz naszą strategię na Francji?
Ale to...
Zjeżdża już? Tak, dobra.
I obydwaj w tym samym momencie.
Oj kurde, chyba na szczęście.
Na tym samym okrążeniu. Piękny początek.
No słoneczko wychodzi nad pierwszym zakrętem. No, teraz tak patrzę ze skipa kamery, no to już blisko, blisko. Ale nie wiem. Ciężko powiedzieć, no bo to będą trzy kółka.
No i zobacz, Igor ma 3 sekundy i ten Skip traci 2 i 4. Więc tutaj może się jeszcze coś podziać. Ile na razie było manewrów wyprzedzania? Liczysz to? Bo mi już zabrakło 3 kartek.
No, Dominator box.
3 kartki zapisałem.
No Dominator może ryzykować. Tak naprawdę nie ma nic do stracenia. No zobaczymy. Nie wiem, czy bym zaryzykował tym zjazdem. No bo jeżeli mamy zjeżdżać, to teraz, bo to chyba później się już w ogóle nie będzie opłacało. Zobaczymy, jaka będzie decyzja Klosika. On zostaje, tak czy nie? Tak, zostaje Klosik. Igor także. No ta czołowa trójka.
Zobaczmy teraz, jak będzie właśnie tracił. Czy traci, czy zyskuje.
Zobacz Dominatora, oglądaj Dominatora. Tam, to jest ważna sprawa. Ale już nie zjadą, to już nie będzie miało żadnego sensu.
Nie, za mało odrabia chyba Dominator. Nie opłacało się.
Też te pierwsze kółka są ciężkie, żeby wyczuć jeszcze, no Dominator na padzie, ale ciężko jest tak na początku wyczuć w pojeździe na mokrej nawierzchni ten suchy tor. Odpowiednią ilość gazu.
To dzisiaj bez wywiadów chyba, tak? Od razu spadamy.
No, już DRS mamy. Tak, będziemy chyba lecieć.
Od razu lecimy na F2.
Taka samowolka troszkę u nas, ale... O, Fiołek ryzykuje, bo miał punkty pewne. Ale też Smerek. O, patrz, jak on miał już zjechane te opony.
Ale właśnie tutaj jeszcze może być pęknięta, więc jeżeli komuś pęknie, to może już być...
No właśnie. Mów przebita. Ja nie wiem, co ty masz do pękniętej. Co to jest?
Dlaczego nie mogę być pęknięte?
Nie pozwalam ci.
Ale ja tak lubię.
Nie.
Znaczy, <laughs> lubię.
Lubisz pękniętą?
Oj. Tutaj łapiesz za słówka. Witamy 27 osób na streamie. Siemaneczko wszystkim.
Tak, top.
Ja jestem Cabani, to jest mój kolega Pyzywycy.
Klosik nie będzie już zjeżdżał. Rozpoczyna przedostatnie okrążenie. A Skip zjeżdża! No Szymix powinien zostać. I tak robi. I będzie...
Znaczy, to jest jedyne tylko to, że boją się może, żeby przebito.
Igor zjechał. Igor zjechał.
Ciekawe, czy będzie przebita.
Oj, to... No właśnie, chyba... Bo odrobić tego chyba nie dadzą rady. Pytanie w dwa kółka.
To jest tylko i wyłącznie asekuracja przed przebitą według mnie.
No. Panda zostanie. Tak. Może, ale możemy tutaj mieć przebitą.
I Klosik na ostatnim kółku po swoje zwycięstwo <laughs> i przebita.
No i zaczynamy zabawę, zaczynamy zabawę.
To by były emocje.
No bo Igor tutaj już pędzi, no pędzi. Kierowca Ferrari. Zobaczymy, czy będzie odrabiał do Szymiksa.
Zobacz, ile traci. Cały czas Panda traci do Skipa na softach. Już 1/10 na minisektor. Ależ będzie, będą emocje, ależ będzie.
No bo tutaj jeżeli ktoś miałby wygrać, to raczej, jeżeli nie Klosik albo Szymix, to Skip, no bo Skip jest, nie ma kary. Igor raczej tutaj dzisiaj nie wygra.
Może będzie last lap Lando w wykonaniu Igora i nie będzie tych 3 sekund.
No zobaczymy, Klosik rozpoczyna ostatnie okrążenie. Czy przełamie ten chwilowy problem z wygrywaniem wyścigów? No nie jest, niedobrze wyglądają te jego opony, bardzo źle.
Mi nie pokazuje, ile traci Igor do Szymiksa. Masz może, czy też nie masz?
Nie mam, ale no to jest jakieś 7 sekund, 6. Pamiętaj, że on musi go jeszcze wyprzedzić.
Ale to już jest ostatnie kółko, więc nie ma szans.
Tak. No jeżeli nie przebije im się opona, no to dojadą, ale... No tam na pewno jest gorąco w bolidach Mercedesa i Williamsa. Tam Max Boss zabiera się za Olka. Ale nie wiem, czy chcemy to oglądać. Chyba będzie chcemy, tak, chcemy.
Jest Toto Wolff już wyrywa sobie włosy, żeby tylko dał radę, a nie jak Hamilton na Silverstone.
Tak.
Igor kolejne 3 sekundy, więc na pewno będzie ze Skiffem.
No, czyli dzisiaj może nie być Igora na podium. Ale zobacz, ile on już odrobił do Szymiksa.
Ależ to będzie... Czy go da radę? Myślisz, że da radę, czy nie?
Ależ jedzie powolutku tutaj Klosik, no... Czy mu się uda? Czy to będzie...
Czego nie pokazuje straty, bez sensu.
Ta gra jest bez sensu, ale dobrze.
Patrz, patrz, chyba da radę w ostatnim sektorze.
Da radę. Ależ to jest... Taka sytuacja nam się zdarzyła. No nie był to najciekawszy wyścig. Ostatnie okrążenia troszeczkę podbudowały te emocje. Klosik wygrywa wyścig o Grand Prix Hiszpanii w splicie F1 w Jamajka League.
I zobacz, czy będzie to ostatnim zakręcie atak Igora na Szymiksa.
Znaczy to bardziej Skip, bo no i tak będzie za Szymiksem Igor,
Znaczy zobaczymy manewr wyprzedzania. Jest <laughs> manewr wyprzedzania.
ale no Igor dzisiaj nie stanie na podium.
Czwarte miejsce.
Skip z najszybszym okrążeniem. No brawo dla panów z tutaj początkiem niku GML, Klosik i Szymik zdecydowali się na zostanie na torze.
GML.
Tutaj, tak. Jakby to powiedział Mateusz Borek, GML, czy jak to można inaczej?
GML.
GML.
Klusik. Szmix. Skipy.
No i mamy Bueno na 8. pozycji. Szósty Max Boss, Panda piąty.
Czyli 4 punkciki na koncie Bueno.
Dobra. Z jednym punkcik, z dwoma punkcikami Miłosz, jeden punkcik u Protusa. No nieudany wyścig dla Smerka. Na pewno nie jest zadowolony ze swojego występu dzisiaj.
Patrz, Robson najszybsze okrążenie. Nie wiem, czy nie zabrał przypadkiem. Chyba zabrał, tak? Skipowi.
Chyba tak.
Jest i Klousik, gratulujemy zwycięstwa.
Klausik, ale chyba jednak zdecydujemy, że nie będzie teraz tego
Czego?
wywiadu, nie? No bo jednak chyba
Nie no, na pewno nie będzie chyba, bo od razu lecimy jechać.
na pewno chyba nie będzie.
Na pewno <laughs> chyba. Oj to. To zademonstruj wszystkim, jak wygląda cała klasyfikacja tego wyścigu.
No tutaj jeszcze cieszy się Klausik. Ale nieźle panowie zaprezentowali się tutaj. No więc Klausik wygrywa przed Szymiksem, trzeci Skip, czwarty kierowca Ferrari Igorro. Tutaj lekki zawód bym powiedział. Piąty Panda, szósty Max Boss, siódmy Olek, ósmy Bueno, dziewiąty Miłosz, dziesiąty Protus, 11. Cylsix, 12. Fiołek, który miał pewne punkty, zdecydował się na te softy i nie popłaciło mu się to. 13. Dominator, Robson, 14, 15. Mafia, 16. Smerek, 17. Pancerniak nie dojechał, Kobra i Zimalek. No dobrze, bardzo dziękujemy za dzisiejszy wyścig i miejmy nadzieję do zobaczenia w przyszłości. Zobaczymy, jak tutaj nam się to wszystko będzie prezentowało w grafiku, gdzie zostaniemy przydzieleni. Bardzo było nam miło, komentowali dla Was.
Kabani, dzięki wielkie.
I PSWC, nie dobranoc, jeszcze może jeszcze za wcześnie na dobranoc, ale zapraszam na F2. Ja idę spać. Dobranoc, pa pa, nara. Ja.